Hot szesnaście po nominacji od sfilmowanych. Piękni ludzie, może i najpiękniejsi. Jestem talentem muzycznym stylu zerowego, ale cel akcji jest konkretny, więc dodam kilka słów, żeby coś w pakiecie z tym ważnym linkiem do akcji na Siepomaga było. Można było dołączyć. Hej, i... Niby wolno ci powiedzieć, ale może wszystko nie, siłę jednak ma twój PESEL, te liczby to twój miecz, dlatego trzeba głośno mówić, póki ciągle mamy głos, a o bliźnich znowu zadbać jeszcze i tak dostaną w kość. Dobra szukać w ludziach zawsze, ono ciągle tam gdzieś jest, a samemu znaleźć chwilę, moment mistycznego zen, powietrza w płuca złapać, przecież maszyneria jest i dołożyć coś medykom, jakiś grosz, słowo, myśl, bo bez nich w dupie gdzieś jesteśmy, nieważny ten medialny syf, ciągnie mgły puszące ostrość, jakieś tłumaczenia, że coś tam haker z Petersburga Kazikowi chciał dać fame, tutaj praca, tutaj ludzie w kitlach kisną całe dnie, mają w nosie cięte diety, na ich rękach w krwi śmieć, więc oddajmy im szacunek i z konta pieniądz też, bo zaraz wrzucą kina, ale ludzie wszyscy nie. I to tyle. Pomagajmy na ile możemy. Jeśli ta akcja przynosi jakieś wymierne profity lekarzom, bo w innych rejonach pomocy, z których powinni ją otrzymać, no nie przychodzi ona. Są fundusze kierowane w inne strony. No niestety, niestety taka jest sytuacja i na ile możemy pomóc, na tyle pomagamy, więc dorzućcie coś do siebie. Ja przepraszam, jeśli wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że wyszło ok, lepiej niż gorzej. Dzięki za uwagę. Hej! A właśnie, bo jeszcze muszę kogoś nominować, więc niech będzie tak. Piotr Fronczewski, Majka Jeżowska, Paweł z kanału Spoiler Included, Janek z kanału Polecjanki, moja mama, Krzysztof Zanussi, Tomek Oświeciński. Trzymajcie się, hej!